Witam. Na kolejnym filmie pokażę, jak napełnić butlę amerykańską dwudziestofuntową. Bardzo ciekawa butla, zaraz o niej opowiem. Pojedziemy na stację, napełnimy ją. Butla ma wbudowany pływak, ma tam zawory bezpieczeństwa, rurki przeciwprzepełnieniowe. Naprawdę super to wymyślili Amerykanie. Ale zanim to opowiem o butli, to najpierw tylko powiem, że na moim kanale Państwo znajdziecie praktycznie napeł-, jak napełnić wszystkie butle, yy, jakie są po prostu dostępne na rynku, można powiedzieć chyba na świecie. Nie wiem, może mam, na pewno mam kilka takich, nie mam te, kilku takich butli, ale mam dość sporo tego. Tutaj przyniosłem tylko kilka, może pokażę, które na przykład yy, ten, na przykład wszystkie butle campingazy, dziewięćset cztery, dziewięćset siedem, dziewięćset dziewięć najnowsza, na wszystkie kliki od dwudziestu, dwudziestu jeden milimetrów, dwadzieścia siedem milimetrów, butle angielskie, szwedzkie, szwedzka, butle duńskie, to jest butla rosyjska, yy, czeska, yy, to jest, te dwie to też są szwedzkie, nasze polskie. Tak samo wszystkie kartusze, yy, mo-, yy, znajdziecie Państwo. Mam i gotowe oczywiście zestawy do napełniania wszystkich tych butli i tak samo wszystkich kartuszy. A więc kartusze z gwintem jednocalowym, kartusze gwintowane, te tutaj, yy, kartusze campingazu, kartusz campingazu gwintowany, yy, kartusze campingazu tych na kliki, yy, te, yy, typu dezodorant, tak samo te tirosy, te malutkie, najmniejsze campingazy, tak samo wszystkie kartusze, yy, do A S G mam końcówki. Więc w zasadzie mam cały przekrój. To tylko taka informacja, nie przynosiłem tutaj wszystkich tych butli, z którymi nagrywałem filmy, bo tutaj podejrzewam, że na tym placyku to by się nie zmieściło, a nie ma co takiego. Proszę po prostu, adres mailowy jest zawsze do korespondencji pod filmem, proszę pisać, zawsze odpisuję w ciągu doby. No i dobrze, przechodzimy do butli amerykańskiej. Jest to fajna butla, ponieważ tak, butla, póki nie zostanie wkręcony coś w, w butlę, po prostu jakiś zawór, jakiś gwint, to mimo to, że jest pełna, możemy ją, ona teraz jest pusta, ale nawet jak ją odkręcimy, to gaz nie ucieka. Z-, trzeba zwolnić po prostu w środku taki cwancyś i dopiero w tym momencie zaczyna lecieć gaz. Więc bardzo bezpieczna butla, że jak nie ma nic wkręconego, można odkręcić i na pewno z tej butli nie będzie uciekał gaz. Butla ma też zawór tutaj przeciwprzepełnieniowy, a więc podobnie jak te nasze butle dwu trzy kilogramowe, gdybyśmy chcieli na przykład z jedenastki napełniać, to tak samo tutaj jest rurka taka zanurzeniowa i ona jakby, jak w tym momencie tutaj zacznie gaz nam uciekać, jakbyśmy przelewali sobie na przykład do takiej butli z jedenastki, bo my ją napełnimy na stacji L P G. To, to, to tutaj będzie uciekał po prostu gaz. I wtedy wiemy, jak, jak przelewamy grawitacyjnie na przykład z jedenastki do takiej, na przykład czysty propan, to w tym momencie wiemy, że ona jest napełniona do osiemdziesięciu procent, ale mimo to ona ma jeszcze zawór odcinający, ona ma jeszcze pływak, ma też zawór tutaj bezpieczeństwa, yy, ciśnieniowy, a więc też y, jest ten naprawdę bardzo fajna butla. No i tutaj te wszystkie oznaczenia, bardzo fajnie to wszystko opisane jest konkretnie, dużo więcej jak u nas, nawet my, firma. To może tak pokrótce opowiem, już nie będę tutaj, żeby nie przedłużać, ale firma ma, yy, znaczy butla jest dwudziestofuntowa, yy, dwadzieścia funtów, yy, jakby tara pustej butli to jest siedemnaście L B, yy, więc yy, pusta butla waży siedem siedemdziesiąt jeden. Ta butla akurat tutaj, yy, ja tutaj, o, może pokażę, ile ona tutaj waży. siedem i osiem dziesiątych kilograma. Więc można powiedzieć, że tyle, co jest, faktycznie jest. I yy, pusta butla waży siedem i osiem dziesiątych. Yy, co jeszcze tutaj? Wyłączę tylko wagę, bo będzie nam tutaj pikała. Yy, ta butla dwudziestofuntowa, yy, yy, jeden funt gazu, jeden L B, to jest zero przecinek czterysta pięćdziesiąt cztery gramy gazu, więc dwadzieścia funtów to jest dziewięć, dziewięć przecinek, no dziewięć kilogramów gazu propanu. Propan przy temperaturze, no dzisiaj to jest gdzieś tak minus pięć stopni tutaj u mnie w Szczecinku, ale propan przy temperaturze piętnastu stopni, tak, chyba tak, propan przy te, jeden kilogram przy temperaturze piętnastu stopni to jest jeden przecinek dziewięćdziesiąt sześć litra gazu. A więc co, my musimy po prostu podjechać na stację, mamy zważone, waży siedem i osiem dziesiątych kilograma, jedziemy na stację, lejemy po prostu tutaj dziewięć kilogramów gazu. Co tutaj jeszcze chciałem Państwu powiedzieć o tej butli?
Chyba w zasadzie to wszystko. No tutaj jest dość dużo, można powiedzieć tam o tych firmach, o, o ważności. Na, na, na tutaj na ta, tych wszystkich oznaczeniach jest nawet długość rurki zanurzeniowej, że na przykład y, ma dziesięć centymetrów. Y, co jeszcze? Na przykład y, y, jest też y, na przykład takie oznaczenie czterdzieści siedem przecinek sześć L B, to jest y, masa wody, jaką wypełnimy tą butlę, tą butlę do, do pełna, więc ta butla przyjmie dwadzieścia jeden i sześć dziesiątych kilograma wody. To jest akurat na kilogramy przeliczone. Więc te wszystkie oznaczenia to jest bardzo fajnie wszystko opisane, jak producent, kto gdzie. Butla ma dwanaście lat ważności. Butle w Stanach mają różny okres ważności, mają dwanaście, osiem chyba i pięć. Ta akurat ma dwanaście lat. I można to zrobić jakby na dwa sposoby. Można to zrobić przy połączeniu na sztywno. Najpierw musi, musimy wkręcić tutaj adapter główny. O. I do tego dokręcamy taką końcówkę, jaka akurat jest potrzebna. U nas w kraju to jest y, akurat adapter dish, więc po prostu można dokręcić dish na sztywno. O, tak jak teraz, i podpiąć pistolet od razu. To jest taka tańsza opcja. Można pod, a, adapter A C M E, na przykład na Niemcy, Euroconnector, to jest Portugalia, Hiszpania i Bayonet, tam Anglia i inne kraje. Tam dokładnie jak ktoś do mnie napisze, to mu wypiszę, w jakich krajach. Więc wystarczy podpiąć obojętnie jaki, jaką końcówkę i można to po prostu wtedy napełnić praktycznie we wszystkich krajach. My będziemy to napełniali akurat tym moim zestawem. Nie będę tak napełniał na sztywno, bo ja też nie mam znajomości w tych stacjach, mogliby mnie pogonić, to, to ten. W każdym razie tak, końcówka jest dokręcona. Końcówka jest dokręcona i ja akurat mam zamontowany taki system, to już pokazywałem na wcześniejszych filmach, gdzie akurat montuję butlę, wrzucam do bagażnika i, i po prostu podpinam pistolet tak, jakbym tankował auto. Mam tutaj zamontowane, o tutaj może Państwu pokażę z tej strony. To jest akurat gniazdo takie jak koło wlewu paliwa. Ja akurat zamontowałem sobie tutaj, bo to jest takie stare auto na dojazd do pracy, więc tutaj jakby nie przeszkadza.
I do, do, podpinam sobie tutaj pistolet i po prostu tankuję butlę, która jest w środku. Oczywiście też gdyby Państwo tam proszę pisać, mam takie gotowe zestawy. To jest, mam zestaw z, z, akurat z przewodem jednometrowym. Dla mnie w zupełności wystarczy, ale na życzenie mogę uciąć dłuższy przewód. No i są jakby różne końcówki, bo są końcówki z mocowaniem w zderzaku. Na przykład gdzieś o tutaj wiercimy otwór i montujemy w zderzaku. Bardzo prosty montaż, to tam żadnej filozofii nie ma. To jest właśnie ten zestaw do montażu koło wlewu paliwa, to co ja mam zamontowane. Może podejść Ania tutaj bliżej pokaż. O, koło wlewu paliwa. A to jest zestaw do montażu na przykład na płaskowniku. O, na przykład gdzieś tutaj możemy sobie zamontować gdzieś na przykład pod, pod autem. I w zestawie są, jest tylko to, to. Dodatkowo można sobie dokupić śrubę do spuszczania resztek gazu. W momencie jak już zakończymy tankować, to potem pokażę na drugiej, w drugiej części filmu, jak już przyjedziemy tutaj, bo po prostu jak zakręcimy butlę, to w tym przewodzie zostanie gaz. No i ten gaz trzeba spuścić. Jak odkręcimy to tutaj, no to ten smród pójdzie na samochód. I jest jeszcze końcówka, która jakby umożliwia napełnienie, to jest akurat pod butlę jedenastokilogramową, to tutaj, ale na przykład po dokręceniu na przykład tutaj tej końcówki możemy napełnić butlę dwu-, trzy-, pięciokilogramowe. I w zasadzie końcówki do wszystkich tych butli, co tam Państwo widzą, to mam różne adaptery, które umożliwiają podłączenie pod taki zestaw. Więc my tutaj musimy sobie tu tutaj yy, najpierw musimy tą końcówkę nakręcić tu na butlę, bo tam pamiętamy, że jest jedenastka. O, dobra. I następnie to tutaj Tak skręconą butlę wrzucamy tutaj do samochodu, zasuwam klapę, jedziemy na stację, no i tankujemy. Zaraz przeliczę i powiem dokładnie tych dziewięć kilogramów gazu, ile to będzie, ale to gdzieś będzie w granicach tam gdzieś koło siedemnaście i pół litra, coś koło tego. Więc yy, zaraz dokładnie to przeliczę. Jak podjedziemy pod dystrybutor, to już będę wiedział, yy, ile tam po prostu będziemy lali. Tylko nalejemy troszeczkę, będziemy lali do tego momentu, aż nam samo odetnie, że już nie będziemy mogli napełniać. Więc nawet jakby weszło pół litra, litr więcej, to też w zależności, powiem Państwu tak, jak dystrybutor podaje, bo na jednym dystrybutorze jak leję na przykład dwadzieścia jeden litrów, to jest jedenaście kilo do butli jedenastokilogramowej. Na drugim dystrybutorze pojadę na inną stację, leję dwadzieścia jeden litrów i to już nie jest jedenaście kilo, tylko na przykład dziesięć i pół. Więc w zależności na jaką stację pojedziemy, no to też te dystrybutory też różnie podają. Więc no nie wiem, od czego to zależy. Nie chcę tutaj coś tam wymyślać, ale tak jest po prostu. Ja tu sprawdziłem na wszystkich stacjach praktycznie u siebie w Szczecinku. Każda podaje inaczej. Więc pakujemy to i jedziemy tankować. Na razie. I dobra, jesteśmy na stacji. Dokręcamy adapter Dish na Polskę. Tu możemy wkręcić każdy inny, a więc A C M E, Bayonet i Euroconnector. Nie ma z tym problemu. I lejemy siedemnaście litrów. Jak wejdzie siedemnaście i pół, czy dam osiemnaście, też wlejemy, bo ciekawy jestem właśnie, czy odetnie to ten pływak, który jest zamontowany w butli. No zobaczymy. No, nawet ładnie idzie. Podejdź Ania, tutaj skieruj na dystrybutor. No chwila prawdy, zaraz zobaczymy, czy odetnie, czy nie. Sam jestem ciekawy. Wtedy te wszystkie gazbanki, które są po ponad tysiąc złotych, można zastąpić taką butlą, która też ma pływak wbudowany. Odcięło. Samo, szesnaście sześć.
No i dobra, samo odcięło szesnaście sześć, bo faktycznie szesnaście i sześć dziesiątych to jest właśnie yy, tyle powinno wejść, ale myślałem, że wejdzie troszeczkę więcej. No dobra, idę płacić. Dobra, jesteśmy pod garażem. Może najpierw zapisałem sobie tutaj parę takich rzeczy, żeby nie zapomnieć, żeby czegoś nie pomylić na filmie. Może podejdź, Ania, tutaj bliżej. Więc tak, pusta butla ważyła siedem i osiem dziesiątych kilograma. Yy, gazu weszło szesnaście sześćdziesiąt jeden. dziewięć kilogramów, dwadzieścia L B to jest dziewięć kilogramów gazu. Razy jeden osiemdziesiąt pięć powinno wejść szesnaście sześćdziesiąt pięć. A i no i, i a weszło szesnaście sześćdziesiąt pięć, tak? Czy ile tam wyszło? Nie, szesnaście sześćdziesiąt jeden. No tam dużej różnicy nie ma, ale praktycznie tyle weszło, więc widzą, widzą Państwo, że tutaj na sto procent jest y, y, pływak w środku. Więc teraz tak, pusta butla Tara siedem przecinek osiem kilograma plus dziewięć kilogramów gazu. Zaraz zobaczymy, ile ona waży. Powinna ważyć dziś szesnaście i osiem dziesiątych. Zapłaciłem pięćdziesiąt złotych osiemdziesiąt trzy grosze. Jeden litr gazu kosztował trzy złote sześć groszy. Więc powinna ważyć gdzieś szesnaście i osiem dziesiątych kilograma. No, zaraz zobaczymy. Najpierw zakręcamy butlę, bo ona jest cały czas odkręcona. Zakręcamy butlę. Teraz musimy z tej rurki tutaj spuścić gaz. Dobra, gaz leciał. Muszę tylko Państwu powiedzieć, że to jest bardzo fajne urządzenie, bo ja to na początku, kurde, wyciągałem tam tego, ale jak poleci trochę gazu do samochodu, to to naprawdę śmierdzi i to potrafi miesiąc śmierdzić taki gaz. Jednak jak się wypuści za auto, to jest po prostu inaczej. Proste, a naprawdę pomaga. Dodam tylko, że w tą, w to gniazdo, oprócz adaptera Dish na Polskę, możemy wkręcić każdą inną końcówkę, a więc A C M E, na przykład na Niemcy, czy Bayonet, Anglia, czy Eurokonektor, Portugalia, Hiszpania. I ta, każdą tą jedną końcówkę możemy sobie wkręcić, na przykład zamontować taki zestaw w kamperze, jakąś butlę i zamiast drogiej butli GasBank, którzy tak wszyscy kupują i tak dalej, no to możemy sobie zamontować taką amerykańską butlę, która ma pływak w środku. Zaraz ściągnę tylko magnesik, bo będzie tutaj przekłamywał. Dobra, najpierw odkręcimy. Najpierw odkręcimy tutaj.
To, no i chwila prawdy. Zobaczymy, ile waży. Jak mówię, powinna ważyć gdzieś w granicach szesnaście i osiem dziesiątych. Może pokażę, że jest wyzerowane. No jest siedemnaście i jedna dziesiąta. No tyle to, to nie ma tam jakiegoś dużego przekłamania. W każdym razie, co chcę Państwu powiedzieć. Bardzo fajna butla. Na przykład zabrać taką butlę, na przykład zamontować sobie na przykład w kamperze. Ma pływak, nie trzeba myśleć, ile muszę wlać. Leję po prostu do odcięcia, bo pływak sam odłączy po prostu na osiemdziesięciu procentach. Zresztą wystarczy sobie w neta wpisać na przykład budowa butli dwudziestofuntowej i wyskoczy, jak ona jest zbudowana, jak jest zbudowany tutaj ten zawór. O tyle też jest fajnie, że nie dość, że możemy sobie ją na stacji napełnić i nie trzeba myśleć ile i lejemy praktycznie do osiemdziesięciu procent, to jeszcze na przykład możemy sobie, bo u nas propanu oczywiście nie zatankujemy. U nas w okresie zimowym jest oczywiście w tej mieszance jest więcej propanu niż butanu. No to im więcej propanu, tym lepiej. Ale jak na przykład pojedziemy na Skandynawię czy Stany Zjednoczone, no to oni na przykład tylko na propanie jadą. Więc yy, pojedziemy na przykład do Norwegii, to w Norwegii zatankujemy sobie czysty propan. A gdybyśmy chcieli u nas na przykład w okresie zimowym nie korzystać z mieszanki, to zawsze możemy sobie z jedenastki przelać do takiej butli, bo mamy tutaj w tym miejscu, co pokazywałem wcześniej, mamy ten zaworek przeciwprzepełnieniowy. A więc w momencie jak przelewamy grawitacyjnie na przykład z jedenastki do takiej butli, odkręcamy sobie troszeczkę i w momencie jak tutaj doleci do tej rurki a, albo odetnie pływak sam i ona jest napełniona wtedy w tych osiemdziesięciu procentach. I o, teraz jest butla napełniona i zobaczcie Państwo, odkręcam i nie powinien lecieć gaz. Widzicie? Bardzo fajna, bezpieczna butla. Dopiero w momencie jak wkręcimy, to dopiero wtedy ten, więc fajna butla, bezpieczna, no bardzo fajna alternatywa dla butli na przykład GasBank, czy tam jakichś innych, które na przykład mają pływaki zamontowane. Więc jeżeli film się podobał, łapka, subskrypcja mile widziana. Zapraszam do oglądania moich innych filmów i jeżeli Państwo mają jakiś pomysł, chcą napełniać jakiś kartusz bądź butlę, obojętnie czy na stacji L P G, czy przelewać z jedenastki, w zasadzie mam systemy do wszystkiego, więc mało jest takich rzeczy, co na przykład jeszcze, jeszcze tam nie wykombinowałem przez tyle lat. Tylko proszę pisać na maila, zawsze jest w, w opisie pod filmem. No i co, zapraszam do subskrypcji kanału. Pozdrawiam.